You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold.
Tata wyruszył kosić słonecznik. Taki poranek dzisiaj. My z Nadusią wczoraj poświęciłyśmy czas na ogarnianie zabawek, tak? Nową segregację. I zobaczcie tutaj teraz tak, w tej skrzyni, którą Wam ostatnio pokazywałam, że jest pełna zabawek, teraz są tylko i wyłącznie pluszaki. I ta skrzynia dzięki temu jest lżejsza. Nadusia jest w ogóle królową pluszakową, ona kocha pluszaki, tak? Cały czas się nimi bawisz. Może sobie je, wiecie, wysypywać, teraz wie co ma, o, wskakuje do nich, także jest <laughs> o wiele wygodniej. I te zabawki po prostu rozdzieliłyśmy na trzy inne pojemniki, dzięki czemu też tamte zabawki będą bardziej w użytku. Nie pomyślałam o tym wcześniej, a zobaczcie, takie to było proste. My tutaj już nie mamy miejsca na jakiś dodatkowy regał, więc no po prostu posiłkujemy się tego typu pojemnikami. Część zabawek mamy w szafie, część zabawek mamy w komodzie. <laughs> No mówię Wam, po prostu jest to totalnie, totalnie logistycznie. Wow, jak ty rozerwałaś tą rolkę. Jesteśmy w Ścinawie. Ja tu mam, o, mojego towarzysza, hejka. Dzisiaj w ogóle jest piąteczek, ale wolny piąteczek, bo jest to Dzień Edukacji Narodowej, szkoła ma wolne, także Nadusia też ma w długi weekend, prawda?
A babcia nie.
<laughs> No, babcia nasza niestety nie, bo żłobki wolnego nie mają.
Patrz, jaka ławeczka fajna.
Fajna, no, ekstra. Także idziemy po pierwsze bankomat, po drugie dino, tak? A później kogo my odwiedzamy w parku naszym ulubionym?
Kaczuszki.
Kaczuszki. I będziemy je chyba karmić, co?
Ej, patrz.
Mhm. No to idziemy w drogę.
Klatki. Ujemy.
I co, mała? Duża. Duża piłka z kamienia, co? Wow.
Mała.
<laughs> Mała. Nadusia mówi, mamo, mogę na to wejść? Przecież to jest małe. Ja mówię, no nie wiem, czy takie małe. A tu druga. Szukam nieustannie odżywki z tej serii, bo to jest hit TikToka, ale nigdzie nie ma. Co ty masz? Weszłyśmy do Rossmanna po pastę do zębów i pół torby rzeczy. Nadusia leci na fontannę. Proszę bardzo.
Jakie wielkie.
Wow, co? Mamy tobołek nasz. O, ale zdobyłam jedną rzecz z TikToka, zaraz wam pokażę, ale ona chyba jest zawsze z tego, co mi wiadomo. Dobra, lecimy do kaczuszek. Już mama zapina ci pas.
I keep on making the same mistake. I always let You back in. When I begin to get myself together again.
Tyle kaczuszek do Nadusi przypłynęło, prawda? Ale one czekały chyba na ciebie, aż ty coś pysznego im przyniesiesz.
Wow!
Wow!
One się kłóciły.
Kłóciły się, no a jak? Każda by chciała coś pysznego. Ale ich dużo dzisiaj. Kaczuszki nakarmione, my już się zbieramy. Nadusia tutaj, o, koordynację, tak? I równowagę ćwiczy. I jedziemy do domu. Zagrzejemy obiadek, który mamy z wczoraj, czyli zupę grochową oraz kopytka. Dzisiaj kopytka będą odsmażone z cebulką i z kiełbaską, bo mamy też kiełbasę. No i to, słuchajcie, zawiozę na pole za jakiś czas, bo Olek dość późno jadł śniadanie, więc z tym się nie spieszy. No bo dzisiaj, tak jak Wam rano wspomniałam, koszenie słonecznika, <laughs> ale ona kombinuje i nie każe sobie dać ręki, wiecie? No, tak więc cudak. Tak więc taki plan i na pewno będzie... Ten jest wyjątkowy, tak? To daj, mama ci
Ma czerwoną gałązkę, ma czerwony liść, tutaj zielony i żółty.
Trzy kolory, tak?
No.
Super. Ja muszę też troszkę popracować, standardowo, ale też pokażę Wam prędziutko, co tam w Rossmannie kupiłam i mam jeszcze jeden taki porządkowy plan na dziś. Zobaczymy, czy mi się uda go wypełnić. I lecimy sobie, mam tu bardzo, ale to bardzo maleńkie zakupy z Dino, pieczywo. Ja muszę je oczywiście zamrozić i wtedy mamy na, no właśnie, nawet po weekendzie nie trzeba zaraz biegać po piekarniach. Tutaj bułki, krówki, u nas dawno takich cuksów właśnie pojedynczych nie było, więc właśnie króweczki, tutaj mamy Michałki takie na wagę, twaróg półtłusty, Nadusia zażyczyła sobie pierog, więc no zobaczcie, mimo że mi się może nie chcieć, nie mam czasu czy coś, pierogi muszą być, więc będę znowu robiła. Tutaj 5 sztuk snickersów, żeby Olek miał na pole taką przegryzkę. Tutaj z kolei włoszczyzna i cebula, a tutaj serek naturalny łaciaty. I jeszcze szybko pokażę Wam, co w Rossmannie. I Rossmann, proszę bardzo. Tutaj mamy po pierwsze maskę do włosów. Ona zawsze jest na tym dziale tych miniatur podróżnych i no właśnie dziewczyny na TikToku śmieją się, że ona powinna być wypuszczona w standardowym opakowaniu, bo ponoć jest genialna, więc zobaczymy. Tak jak mówię, tej odżywki pomarańczowej niestety nie udało mi się kupić, ale to też jest taki hit z TikToka, z reguły dostępny, kosztuje 3,69 chyba. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Ja, jak wiecie, kocham te maski Garnier, Garnier Food Hair, o, chyba tak. No, ale zobaczymy ta, może będzie super. Tutaj mam wkładki higieniczne, Facelle. Na tym mi zależało, czyli taki środek do czyszczenia dywanów. Chciałabym dzisiaj właśnie ogarnąć nasz dywanik, który mamy przed narożnikiem. Mam nadzieję, że mi to się uda. I co robimy? Rozpylamy sobie tę pianę na powierzchnię, później ją Tak jakby wmasowujemy, wszorowujemy i po 2 godzinach odkurzamy, więc łatwa sprawa, łatwy zabieg. Mam nadzieję, że to zrobię dziś. Klin do szyb, bo już mi się kończy, i pasta do zębów. I tyle. Kochani, całe moje dzisiejsze zakupy. I dojeżdżamy do tatunia, zaraz tato zje obiadek. I kto będzie kombajnem jeździł?
Ja i mama.
Ty i mama? I ty pozwoliłaś mamie? Super, bo nieraz jest tak, że Nadusia mamie nie pozwala, prawda? Super. I słonecznik dzisiaj koszony. Także nie wygląda tak, jak powinien. No niestety susza dała się we znaki, ale i tak Olek mówi, że nie ma tragedii jak na tę pogodę, która była.
You are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again.
Kochani, biorę się za pranie dywanu, chociaż tak mi się już dzisiaj nie chce, ale stwierdziłam, że jak teraz tego nie zrobię, to później będzie ciężko.
Ja chcę wyprać,
Będziesz mi pomagać?
ja chcę wyprać dywan.
Dobrze, mamy tutaj nasz wanisz.
Ej, to trochę mi przypomina o Wiesia szczotkę.
Troszkę szczotkę twojego kucyka. No, to prawda. I mamy tutaj taką fajną szczotkę. Ja nawet nie pamiętam, gdzie ją kupiłam, ale właśnie do tego typu akcji ona się sprawdza idealnie.
Chyba w Rossmannie.
Myślisz, że w Rossmannie? <laughs> Możliwe.
Bo tak mi przypomina.
Dobra, to pryskamy na deńko i musimy to porządnie wetrzeć, tak?
Ja to robię! Ja to robię, ja.
Ty pryskasz, czy ty wcierasz?
Ja ścieram.
Dobra, to mama pryska. Sprawdźmy, jak to działa. Dałyśmy naszych widzów na dół. Nie przesuwamy tego dywanu, bo tak naprawdę interesuje nas tutaj ta powierzchnia, gdzie chodzimy, a tam jest pod kanapą tego niewiele. Natomiast jesteśmy same, nie ma tatunia, nie ma nam kto tego wyjąć, prawda? No to dobrze, może chodź tu, Nadusiu.
Mhm.
O, a mama zacznie tu od przodu.
O, pianka.
Wow, ile piany! Wow, jak ona pryska, nie zabezpieczyłyśmy kanapy, to może będę trochę dalej. O, trzeba było mocniej wcisnąć.
Wow.
Wow, prawda?
Ja uwielbiam pianę.
Ja wiem. No dobra.
Ja muszę to tą szczotką.
Tak, i wcieramy. Mocno. Dużo siły trzeba. Wow. Ale to przyjemnie pachnie, to już Wam mogę powiedzieć na pewno. <laughs> Psikamy dalej. Tą część już mamy tutaj wytartą i czekamy, aż to wyschnie. Nadusia, nie, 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 nie! Kotuś! <laughs> Tutaj, po kolei, tak jak mama, paskiem, ok? Pasek, bo tam jak mama będzie kucać.
Dobra, dobra.
No dobra, myślę, że to na razie wystarczy. Ja to wetrę na deńko.
Ja.
Tak? No to wcieraj teraz ty. <laughs> Cała ręka, słuchajcie, z piany, ale nic. I działamy. Fajne to, powiem wam, że naprawdę to fajne, więc wydaje mi się, że nam tu pomoże. Ten dywan nie jest jakoś mocno brudny, ale już wymagał takiego fajnego odświeżenia. Wybaczcie w tle bajeczki, ale Nadusia ogląda, ale chciałam wam pokazać efekt końcowy. To jest świeżo po wypraniu. Powiem wam, że jest tak piękny zapach. Szybka sprawa, to na pewno. Dwie plamki takie miałam tutaj intensywniejsze, to zeszły. I teraz 2 godziny czekamy. To jest, wiecie, generalnie mokre. I 2 godzinki czekamy. Później trzeba odkurzyć dywan i po robocie. I przyszłam w moje spokojniutkie miejsce, gdzie bajki nie będą nas zagłuszać. I tyle, kochani, na dzisiaj. Tyle w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja już na dziś mam dosyć. Naprawdę mogę to powiedzieć. Mam dosyć. Jeszcze czeka mnie wyłożenie, wywieszenie jednego prania. Zaraz to uczynię. Natomiast wcześniej, bo też tego Wam nie nagrywałam, ale już pomyłam łazienkę na weekend. Pomyłam podłogi, odkurzyłam oczywiście też najpierw, także troszkę w domu podziałałam. Później, jak widzieliście, byłyśmy na tych maleńkich zakupach oraz u kaczuszek. I tak ten dzień zleciał naprawdę nie wiadomo kiedy. Jeszcze oczywiście w międzyczasie popracowałam, bez tego ani rusz. I, moi drodzy, kończymy. Także, kochani, ja udaję się troszkę teraz odpocząć i znowu przy komputerze posiedzieć. Tymczasem pięknie Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to koniecznie nadróbcie, żeby żaden mój film Wam nie umknął. Pamiętajcie o łapkach w górę, jeżeli film Wam się spodobał, i o komentarzach. Ja bardzo lubię odpowiadać na Wasze komentarze, także zapraszam. Tymczasem buziaki Wam ślę, trzymajcie się i do zobaczenia.
You said it was the last time, but you keep coming back to show me sorry you have changed now.